Siemano, co ludzie wyrzucają do śmieci? Jeden śmietnik was totalnie zaszokuje.
To ładne talerze widzę w tym.
Tu jest bardzo dużo talerzy, bardzo dużo skarbów. Jakie dokładnie? O, ludzie. Może zaczniemy z grubej rury, bo jest waza. Oj, szklaneczki.
Waza ukrywa jakieś szklanki.
Waza Wałbrzych czy innego typu. Uła. Drodzy widzowie, mamy do czynienia z Karoliną. Made in Poland Karolina. Wycofana. Ale ogląda. <laughs> No no. Przepiękna waza.
Tak.
Cudowna.
Kolorystycznie i kształtem.
No, powiem wam, że ktoś pozbył się cudownych rzeczy. I powoli, krok po kroku będziemy przekonywać się.
Popatrz, jaka nalewka tam duża jest. Ty.
Gdzie? Uj, zobacz tu.
A
Zobacz tutaj.
ze dzbanuszek.
Gdzie jest pokrywka? Ojejka, to będzie cały zestaw Karoliny.
Tu jest przykrywka, widzisz? Pod tą szklanką.
Tak, widzę, widzę. Poprawimy, poprawiny. Oczepiny, poprawiny. Voila. Drugie cudo za nami, a przed wami totalne roller coaster, odjazd. Wiecie co? Lakę, te talerze
Te są ładne.
małe i duże, głębokie. Być może z Karoliny. Nie, to nie jest Karolina. Made in China.
Aha.
Zobaczymy. 6 sztuk.
To jest do kompletu tamtego.
Tak, tak. Filiżaneczki. Widzowie.
To jest do kompletu tamtego dzbanka.
Mało spotykane, ponieważ tak, Karolina.
A nie, to akurat nie.
Jest i druga oznakowana Karolina. Liczymy.
A to jest od tego też? Nie.
Tak. Nie, jednak nie. To jest lubiana przez was wszystkich.
A jest i przykrywka, zobacz tam.
O, aż się ukryła w tym miejscu. Lekko pokrapuje deszcz.
Fajnie to wygląda. I to tyle czasu gdzieś spędziło. Zobacz, to jest bliźniak tego.
Mniejszy bliźniak, Danny DeVito.
Młodszy brat.
<laughs> Młodszy brat.
Albo młodsza siostra.
Dobra, te Made in China będziemy powoli wyjmować i przedostawać się do głębszych rejonów.
I jest i komplet. Będziecie świadkami rzeczy niesamowitych. A te flaczarki? Wałbrzych.
To znaczy to jest takie, można do tego rybę położyć, nie?
Ale bez ości.
Może być i z octem, nie rozpuści się.
<laughs> Nie mówię o occie, tylko o ościach.
A, oś, to myślałem, że ocet.
A to?
To do jajek pewno.
Pewno tak. Lubisz na miękko czy na ten? Nie, na twardo.
Takie i takie.
Takie i takie, tak?
Taka, taka. A tu są takie różne, różniste.
Tak, pojedyncze.
Pojedyncze. Pojedyncze.
Więc no, odsłaniamy. Oj, mocniej leje, mocniej leje. Karolina, chroń nas. Zobacz. Lakier.
No fajne to jest.
Pojedyncze. Do kompletu będą. Co tam się dzieje?
A gdzie tu? Zobacz jak.
Maraton jest w każdych warunkach.
Dobrze, że pod dachem.
A to jakie szerokie i głębokie i duże i małe. Wałbrzych.
To jest to pół misek do wędliny na przykład. Kładziesz dużo wędliny na to różnych.
Idealne na wesele.
Tak, kiedyś, tak. Bo na taką małą rodzinę to za duże trochę.
A wiecie co? Najlepsze przed wami. Drugi i trzeci karton. To dopiero będą cuda. Ja cię nie mogę, jaki olbrzym.
Tu jest duży, nie?
Ale olbrzym.
Okaz.
Skąd on jest? A ja. Karolina. Podano do stołu.
To fajnie wygląda, nie? I to trzeba mieć miejsca też na takie rzeczy.
To nic, ale można patrzeć i patrzeć. Przecierać oczy i dalej patrzeć. Warunki spartańskie, ale fajne talerze.
O, jakie fajne. To jest ładne.
Tu takie wzorki, tu kwiatuszki błękitne.
Posrebrzane.
I Wałbrzych. Made in Poland.
Tu inne.
Aha.
O, wracamy, wracamy, widzowie. Dwa.
Liczymy.
Ja liczyć nie umiem, więc kontynuuj, lak.
3.
Ale to jest przepiękne. To jest wręcz genialne, fantastyczne.
I mamy 4.
Tu jakie wyryte.
Fajne to jest.
Kropeczki, łezki.
5.
Nie mów, że 5. Będzie na pewno szósty.
A bo tamten był zastępczy, szósty pewnie. A tu masz płytkie. Poprzekładane ładnie, żeby się nie zbiły.
Tak, zobacz.
To jest kultura.
Papierek ręcznikowy.
Te nie, te są fajne. To jest od kompletu oczywiście.
Pełna kultura. Pełna klasa. Dalej nie wierzymy, co tu się dzieje. Widoki niespotykane. Jeżeli chodzi o rangę śmietnikową. O, coraz szersze. Dwa. Liczlak.
Tak.
Póki deszcz nas nie prześcignie.
3.
Powoli. Maraton. Czasami na początku trzeba zwolnić, aby na końcu, na samą metę maksymalnie przyspieszyć.
4.
Powiem bez kozery. 4.
Tu będzie większa ilość chyba tego.
Zostańcie z nami. Nowi widzowie, którzy nas teraz oglądają po raz pierwszy, postaramy się nie zawieść
5.
i pokazać wam prawdziwy obraz polskich śmietników. I 6. Pozdrawiam również stałych widzów kanału, którzy oglądają nas od bardzo dawna i są z nami na dobre i przede wszystkim
A tu jeszcze coraz ładniejsze się wynurzają. Te to są pozłacane, tamte były posrebrzane.
chcę to wyraźnie podkreślić, są z nami przede wszystkim nie tylko na dobre, ale i na złe.
Kto to takie ładne zrobił?
Już wam mówię. Pan, pani z Wałbrzycha. Fabryka.
Te są ładne.
Czy będzie ich 6? Z tym pytaniem zapraszamy po więcej. Lakę.
Liczę, liczę.
Kontynuuj. Ten piorunujący efekt.
Te ładne.
Deszcz dodaje tylko klimatu. Dramaturgii. Dreszczowca.
I mamy trójkę.
Ale kapitalne te kwiatki. Wręcz oszałamiające.
Ładne, ładne.
Nie zapominaj, ile jest.
Podejrzewam 4. Nie, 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 nie zapomniałem.
Trochę cię z rytmu wybiłem. Bardzo przepraszam.
4. I będzie szóstka pewnie, proszę Państwa.
O, jest, jest, jest.
I będzie szóstka druga.
Mamy to.
Wspaniała szóstka. A takie złoto, bo te boki.
Składańce, przekładańce, tańce, hulańce.
Mamy dwie szóstki.
A tutaj te małe?
To też.
O, wracamy, wracamy do przeszłości. Wałbrzych, wracamy, wracamy do waszych piękności. Dziękujemy za każdą łapkę w górę.
A może tu stawiaj?
Dobra, dwa. Zapraszamy, <laughs> zapraszamy.
Nie, nie, liczę od nowa.
Łapki w górę, subskrypcje, udostępnienia i inne takie, wiecie.
2,
Każdy komentarz również czytamy.
4,
4. Serdecznie dziękujemy za wasze wsparcie.
5. 5, 5, 5.
Jesteśmy dla was.
A to już jest inny.
To już inne. Ale tam były takie już.
Tam jest jeden, tam jest jeden.
Zaraz widzowie kochani, to wszystko podsumujemy, podliczymy. Deszcz nie przestaje padać, a wręcz dopiero zaczyna.
To jest jeszcze inny wzór.
Ale tu się dzieje.
1,
Śmietnikowy raj jest dla was, widzowie. Jest dla was.
2. Tu masz, tu masz.
Jak się czujesz, Lakie? Trzeci karton jeszcze.
Wspaniale, wspaniale.
Trzeci karton jeszcze do zgarnięcia. Nie wiem, widzowie, jak nas słychać. Przepraszamy, bo to nie od nas zależne.
2, tamte dokończ.
Dobra, to liczyłem, okej.
3, 4.
Nie wiem, czy ciebie, Lakie, słychać, ale mów.
Mogę głośniej. Piątka.
Ale być może i więcej, bo już tam wyjmowaliśmy takie podobne. Trzeci karton, albo czwarty, już nie pamiętam. Jedziemy z tym fantem. Coż tu mamy, cóż to mamy? O kurde, wesołych świąt życzę, Uncle Sen, ale to dopiero w grudniu. Wow.
O, ten jest fajny.
Pojedynczy, ale wow. Skąd to jest? Oryginal, Bohemia. Wow.
Kurde, akurat trafiliśmy na deszcz. Maraton trwa. 31 dni z gangiem Olsena. Mam nadzieję, że się nie nudzicie. Że odbijacie się od tej szarej rzeczywistości, że sprawiamy wam dobry humor.
O, tu jak kawę zrobisz, to można cały film oglądać w telewizji.
Ależ oczywiście oglądają nas wszędzie, na telewizorach.
Kawy nie zabraknie.
Wow. I deser, widzowie. Możemy napić się szampana, szampańskie śmietniki okraszone takimi widokami. Zaraz jeszcze pokażemy dokładnie, ile wszystkich jest. Piątka, lak. <laughs> No. I teraz szybkie podsumowanie całości. Czy komplety, czy nie. Zacznijmy od te talerze.
6 sztuk.
6 sztuk.
Komplecik.
Talerze z Wałbrzycha 5, 5 i 6.
I szóstka, tak?
Tak. <laughs> Ulala. O, burza. Czy to dobry znak? No tak, 6. Made in China i 6 malutkich Wałbrzych. I te ogromne plus creme de la creme, królowa waza. Jedziemy, jedziemy dalej. A kuku, ciąg dalszy niesamowitych emocji. No teraz to spotkaliśmy wyjątkowe piękności. Nawet nie trzeba rozpieczętowywać.
Typowo kawowe.
No dobra, chociaż jeden.
I 6 sztuk. Dwie trójeczki.
No nie wiem, Laki, jak ty liczysz?
A więcej chyba, nie, dwie.
Nie, to tak się mylą te paski. Yamasen, Yataman, porcelana 24 Gold, kolekcja japońska.
O proszę.
Yokohama.
To już jest marka.
Filiżanki dla Anki, odjazd.
Zobaczcie widzowie, nie trzeba podchodzić do kasy, tylko pakujemy i jedziemy do domu.
Tak, wychodzimy z tego śmietnika. Kontynuujemy dalej wielką przygodę po śmietnikach. Zaglądamy do tej biedronkowej reklamówki. A może typujcie, co tam może być.
Ciekawe, kto zgadnie. Lakie, może ty jeszcze powiedz.
Ale wszystko może być. Może być pieczywo, może być porcelana, może być lalki.
Dobra. I jajeczko.
Jak to na śmietniku, wszystko.
O, szkło, szkło, tak?
A i szkło.
Takie porządne szkło do whisky.
Tak.
I co jeszcze? Taka duża popielniczka.
A to na ciasteczka do whisky. <laughs>
No dobrze. A to, cacko, do robienia babki, naleśników. Zamiast os mamy komar.
O, coraz ładniejsze. Typu kryształowego, podobnej.
Zaczęliśmy od małego trzęsienia ziemi, a teraz emocje tylko rosną. Uuu!
Tu ładne kwiatki. Ładnie to wygląda. Nie?
No mi odjął głos.
A dlatego.
Na razie się przyglądam i podziwiam. I podziwiam. Chyba największe, największe cudo.
Na samym dnie.
Pomożesz?
Pomogę?
Widzowie, pomożecie? Dobra, razem damy radę.
O, to takie coś.
No opisz, opisz.
Paterka.
No nie wiem, czy to paterka. Wanna, tak?
Brytwanna.
No to czyli wanienka.
<laughs> Chcesz się w tym wykąpać?
Ja to się z chęcią w tym wykąpię. Kolejny śmietnik przed wami i przed nami. Szklanych cudów ciąg dalszy.
Jak się to zwie? A to na kwiaty takie.
Wazonik.
Flakony.
Flakon, wazon, jak zwał, tak zwał. Może być też kula śniegu.
O, to już jest cięższy temat.
No jest to ciężkie.
Ale to grube szkło.
Dosłownie. Jakbym teraz opuścił w dół, jeśli to by szkła poleciało. Już sobie to wyobraziłem. A my jesteśmy do tego zdolni.
<laughs>
Normalnie, śmietnikowy raj, maraton trwa. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.